Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Dzisiaj w kwestii poprawności językowej zamierzam się odnieść do pewnego bardzo ostatnio nadużywanego wyrażenia, mianowicie w temacie. Właśnie. Też mogłem zacząć od tego, że w temacie poprawności językowej, no ale to tak się nie mówi. Nie w temacie, tylko no to spopularyzował jeden człowiek konkretnie we współczesnej polszczyźnie, któremu zdarzyło się być prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. On to mówił bez przerwy, w temacie, w tematach i tak dalej tam. Nie, no w temacie nie powinno się mówić, jeżeli już to w tomacie, na przykład szprot w tomacie, czyli w zalewie pomidorowej. A temat to jest temat, oczywiście na temat można się wypowiedzieć, czy można coś napisać na pewien temat i tak dalej. Jest temat dyskusji, temat rozmowy, ale nie w takim znaczeniu jak w kwestii, w zagadnieniu, w sprawie, w materii. No jest wiele słów, których możemy użyć, a nie na miłość boską w tym temacie. Więc darujmy sobie ten temat i w temacie tematu mówmy raczej, używajmy innych słów, na przykład w sprawie, w kwestii, w materii. No różne mogą być pomysły, ale na miłość boską nie ciągle w tym temacie.